Siema, to ja Krzychu i witam was w następnym filmie z Polish Car Driving, ale dzisiaj są święta. Tak, jak możecie wywnioskować po mojej pięknej, przecudownej czapce, którą ściągnę, bo mnie już wkurza. Ja miałem na głowę przez 5 sekund, wystarczy. I dzisiaj jakiś jest świąteczny update, jest cały event podobno. Co się zbiera coś i się może za to odebrać auta. Nie wiem, w ogóle nie wiem, co to w sumie się dzieje. Najpierw w ogóle sprawdźmy, co to z boku mam jakąś śnieżynkę po boku i co to w ogóle jest. Welcome to the event. This year Santa is... Aha, czyli każą, że Mikołaj jest w Malechowie i mamy mu dostarczać paczki, bo jest leń i mu się nie chce. Aha, i za to można dostać prezenty i pewnie za to można odebrać jakieś autka. Mniejsza, to za chwilę tam pojedziemy, tylko najpierw zobaczmy, bo jakieś nowe auta są, to je szybko zobaczę, bo nawet nie patrzyłem. Czekaj, muszę sobie odpalić nazwy tych aut, bo nie wiem. Jest jakieś Rudolfy dodali. I gdzie one są? Pewnie na samym końcu. O, co to jest? Co, czekaj, czekaj. RB, to jest nowe, tak, to jest nowe na pewno. To jest Audica jakaś, 1.9 TDI, potężny silnik. Jest za 15 tysięcy, więc stać mnie na nią teoretycznie. I ona ile jedzie? Ma 80 koni mechanicznych. Co? Ma 80 tylko? No to teoretycznie o 5 więcej niż mój Polonez. Ogólnie to jest prawie to samo co mój Polonez. Pewnie się lepiej prowadzi. Co jest jeszcze dalej? Orin Sapphire? A tego nie widziałem, to jest też, to musi być nowe. Ma 200 koni, co jest? Łojacie. Potężne auto. O, to jest to, tak, to jest to. A to przed chwilą ją widziałem, jakiś gościu nią jechał. Ale ty, ale droga jest, dobra, to mnie nie stać. Ale jest przepotężna Audica. Gdzie są te auta za prezenty? Już można je zobaczyć, czy nie? A tu są za prezenty. Można za 425 taką Audicę odebrać. Znaczy nie Audicę, BMK. I na to tyle. Można tylko BMK odebrać. Super. Dużo opcji. Więc spawnuję i jedźmy do tego Malechowa. O jacie, cały mój Polonez jest uwalony w śniegu. O bo... No i znowu nie pamiętam, jak się jeździ autami w tej grze. O, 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 o. Jakiś gościu chamsko mi tu blokuje. Jedziemy. Podobno jest śnieg, więc pewnie będzie bardziej ślisko. No już się rozwaliłem. Jestem świetnym kierowcą, nie kwestionujcie. Dobra. Pojadę w tą stronę. Aha, co ja nie przymocowałem kierownicy? Ej. Aha, nie przymocowałem do końca kierownicy. Czekajcie, be right back. A tu w ogóle nie ma przyczepności, co jest?
W ogóle nie idzie jeździć, co jest? Co oni zrobili? Uff, no i się w gościu zablokowałem. Idiot, dobra. Nie, no ja już nawet nie opowiadam, po prostu tutaj ten serwer jest toksyczny i tyle. Pełna moc, jadę 131. No gościu, że gościu sobie pomylił strony drogi. Czy tutaj wszyscy nie jadą po złej stronie drogi? Czy ja nagle sobie coś... Nie no, jadę po dobrej stronie drogi, bo to już tak... No już dosłownie tak wszyscy jadą po złej stronie drogi, że ja powoli zaczynam się zastanawiać, czy ja nie jadę po złej stronie drogi. Już tak mi psychikę, już mi tak rozwalają psychikę. No to się im nie dziwić, bo teraz jest ślisko, to... Tu beznadziejnie jeździ, dostałem mandat, świetnie. Ile? Tam 100 stówę to tyle, to mogę dostać mandatu. Ojej, ojej, dobra, nie dziwię się im, że oni jadą po złej stronie drogi. O nie, dobra. ABS nic nie daje, w ogóle, nie no, nie idzie jeździć. Trzeba zamontować zimówki, o nie, ja już nie wjadę na drogę. Tu w ogóle nie ma przyczepności. Ja. Dobra, wrzuciłem. Gra postanowiła skraszować, nie wiem czemu. Teraz się ładuje jeszcze w ogóle. Nie wiem czemu, po prostu ja sobie jadę i puf, puf, nie ma gry. Super, super, super Roblox, 10 na 10. I spawnie, jeszcze się pewnie nie załaduje, bo ta gra się zawsze długo ładuje. Nie potrzebuję widzieć mojego Poloneza, żeby nim jechać. I mniej ślisko, dobra, teraz powolutku zrobić ten zakręt. O, dobra. Akceptowalnie ten zakręt zrobiłem. Jedziemy do przodu i jest szansa, że nie rozwalimy się na prostej. Dobra. I tu w prawo już dojedziemy. Po wielkich męczarniach z dojazdem. A cały czas mi się wydaje, że coś pozmieniali w tej mapie. Ogólnie jest tak bardziej pełnie. Albo nie wiem. Może mi się wydawać, nie wiem, cały czas nie jestem pewien. Dobra, tu hamuję, bo tu też jest do 50. To lepiej jechać przepisowo, żeby nie dostać mandaciku. To jest gdzieś tu? A tu jest jakiś tunel, ty! Tego tu nie było na pewno. Dobra, i co tu się dzieje? A to jest ta baza jakaś. I co tu się dzieje? Tu widzę jakieś świąteczne rzeczy są. Ciężarówka ze tymi prezentami. Co tu jest? O, się śmieje ten. Santa.
Aha, tu będą stopniowo auta dawać. Dobra, czekaj, tutaj sobie przyparkuję na chwilę. I co ty chcesz? Santa. Aha, on po prostu daje prezenty, dobra. I teraz mam to dowieść. Ile się tutaj dostaje prezentów? Łojacie, co? Jak to trzeba grindować, żeby jakiekolwiek auto tutaj dostać? To jest, dobra. Znaczy ja mi się aż tak nie chcę, że grindować, więc pewnie nie dostanę żadnego auta z eventu. Ale możemy trochę porobić ten event. Trochę pojeżdżę moim polonezem. Ostatnio robię cały czas na busach, więc no. To zawsze, więc można. O, co jest? Ach, dobra, dobra, fotoradar mnie złapał. Nie wiem, czemu mnie to tak wystraszyło. Już dzisiaj straciłem dwie stówy na fotoradarach. Muszę bardziej ogarniać tą grę. No nie, no nie, ale drift, ale Tokyo Drift. Nieźle, dobra, wycofam, zanim do rowu wpadnę w pełni. Oj. Oj, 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 nie mam kontroli nad autem. Ujdź, ujdź, ujdź. Dobra, jadę znowu. Oj, trzeba wycofać. Może nikt we mnie nie wjedzie. Dobra. Jadę. Gościu na szczęście we mnie nie wjechał, ale za to z drogi już zjechał, więc mniejsza. To jego problem. Ja tu sobie powoli jadę. Rozwalam się tylko co 5 centymetrów. Profesjonalny kierowca. O, skręt. O nie! Tu skrętów się nie da robić. O nie! O, masakra. O nie! Znowu straciłem kontrolę. To w ogóle nie ma przyczepności. Ta cała droga jest w lodzie. Co jest? Nie mogę w ogóle skręcić auta, bo już się rozwala. Nie, ja nie wnikam. Za chwilę zacznę jeździć kaszlakiem i tyle będzie. Albo kupię sobie jakieś auto z napędem 4x4, w sumie też można. Jakaś choinka tam jest, ty. Fajnie, fajnie klimacik. A to ja pod tą choinkę mam dostarczyć. A, dobra, to są miejsca do dostarczania. Ok. A tutaj sobie zaprzyparkuję, będę miał od razu do nawrócenia. I dostarczamy prezent. Uuu, do delivery complete. Co, dostałem jakieś prezenty? Tu się patrzy, ile się prezentów dostało. Chyba nie ma, ale coś ale sławno to dostałem 3 prezenty teoretycznie. Tak. A to ja chyba muszę tam wracać i sobie zrobię chociaż jeszcze jeden kursik. Bo też w sumie mogę, jak tak pomyślałem, zrobić jeden kurs na busie, żeby zobaczyć, jak się busem jeździ podczas tego zaśnieżenia. No ja nie umiem jeździć, ja nie umiem jeździć i ogólnie nie umiem jeździć.
Hamuj! O boj, hamulce teraz w ogóle nie działają. Czekaj, teraz wycofam, gościa puszczę, ja będę musiał więcej nawracać. O, gościu widzę też nie ma przyczepności. Ojeju! Nie dziwię mu się. Dobra, leciutko gaz, leciutko gaz. Jednak kierownica to jest plus, bo mogę dawkować gaz. I się tak nie ślizgam przez to, dobra. Dobra, chyba już nie, jestem poza fotoradarem. Gościu co mnie wyprzedza kaszlakiem. Tak go trzeba go dogonić. Albo nie wiem. Dobra, jadę swoim tempem, nie chcę, by znowu wylądować w rowie. O, tak jak o, no widzisz, no i teraz go wyprzedziłem. Tak jedzie jak psychopata. O nie, o nie, o nie, o, opanowałem, opanowałem, nie opanowałem. Tir mnie staranował. I teraz cały ekran mi wibruje, więc nieźle. Milimetr i bym go ominął. Tak go leciutko dotknąłem. A coś ostro zmienili z tym paliwem, bo przedtem się bardzo szybko ten, no, zużywało, a teraz to już jeżdżę dość dłuższą chwilę. Spadło mi dopiero mniej niż 0, czekaj, ile mi zeszło litrów? 3,5, nie? No jakoś mniej więcej tak, nie wiem. Jestem super z matematyki, wiem. Gościu, co mnie stanęło, co tutaj ci ludzie nie umieją jeździć, tak się pchają chamsko. Dobra, mniejsze, mniejsze. Jestem już prawie na miejscu. Gościu, nie trąb się. Ale ten serwer jest bardzo... Dobra. Ja ogólnie nie wnikam w ten serwer. Ja nie wnikam. A tutaj przyparkuję, może być. I bierzemy następny prezent. Santa. Dobra. Krupy, na krupy mam jechać. Gdzie w ogóle są krupy? O ty, wreszcie zaktualizowali mapę. Co jest? Aha. A nie no, ładnie zrobili. Krupy, krupy, krupy. Tu są krupy. A ja jestem tutaj, więc teoretycznie mogę jechać prosto aż tutaj do trackerów i skręcić w lewo tutaj na tą nową 205 i tutaj jakoś dojadę. Dobra, taki jest plan. Może tam teraz, może jakoś tam dojadę. Dobra, puszczę tego gościa z Merola, on tak ma większy VMAX. Gość nie puszcza? Ty, nie no. Myślę, tu są jednak tutaj są jacyś dobrzy kierowcy. Nie no, naprawdę. Bobrowice, to tutaj gdzieś będzie skręt. Tutaj Bobrowice, Bobrowiczki. Nie, na Bobrowiczki muszę jeszcze pojechać. Tu się gdzieś będzie skręcać. Nie, tutaj gdzieś.
Dodali tyle mapy i już nie ogarniam, gdzie co jest. I do rowu zjechałem z wrażenia. O, hamuj! Tak, muszę wycofać, może nikt we mnie nie wjedzie, bo tu jest chyba droga na... Tu jest chyba ta droga, nie? Tu są chyba, tak, tu są trackerzy, więc tutaj powinienem gdzieś pojechać, czy czekaj. Chyba źle zjechałem, wiecie? Tak, czekaj, gdzie, czekaj. Tam jest chyba droga jakaś, to ja muszę jednak, nie, to jednak nie tutaj. Tu są trackerzy, a to jest lekko po trackerach, nie? No teoretycznie tak, więc dobra, wycofam, najwyżej się tutaj wrócę, bo to chyba nie tu, to chyba nie tu. A nie, bo to w Sławnie ogólnie jest skręt. A dobra, chyba już wiem, gdzie muszę jechać. Dobra, wiem, dobra, już sobie przypomniałem, jak ta trasa jest, więc tutaj ta Sławno, muszę jakoś pojechać, przez Sławno jakoś przejechać i to tam gdzieś będzie. Dobra, może jakoś dojadę. A na Krupy to, czekaj, nie to. Na Krupy to ile prezentów się dostaje za to? A, 4, no to dobrze. W takim razie to jest jedno z tych najdłuższych dostaw. Halo? Te drzewa nie mają na sobie śniegu. Scam. Niedopracowana gra, jak tak można? Niby pisało, że poprawiali takie rzeczy, ale tutaj widzę jeszcze nie jest do końca ten... Zima. O nie, o nie. Zostań na drodze. No, o, no, no. No gorzej się nie mogę rozwalić. Wyjadę w ogóle stąd? Ktoś jedzie? Chyba nikt nie jedzie, dobra. Może nikt we mnie nie uderzy. Dobra, jedziemy. Udało się. Nikt w nas nie uderzył. Ja w nikogo nie uderzyłem. Jest perfekt. No nie! Rozwalam się 105 cm, co jest? Nie, teraz to już nie wyjadę, nie? O, masa, dobra, spróbuję jeszcze wypchać. O, wyjechałem. Powiem wam, że jak czytałem właśnie, co to w ogóle zmienili i przeczytałem, że dodali, że się bardziej przez śnieg ślizga, no to nie myślałem, że aż tak. I gościu we mnie walnął. Niezły. O ja cię! Straciłem znowu kontrolę. Ale bączki kręcę. Ofy. Nie no, tutaj to jest ta droga jest tak śliska, że nie idzie jechać prosto. Masakra. Tesla jakoś sobie radzi, ale to jest bot. Więc on może sobie. No jedź prosto auto, dobra. Powolutku. To ja nawet nie dodaję gazu, a to się ślizga. Dobra, akurat gościowi mogę wybaczyć, bo tutaj jest tak ślisko, że w ogóle nie idzie jechać.
Dobra, i powolutku, zero, zero dodawania gazu. Dodaję teraz tak mało gazu. Dobra, jadę, jadę. Dobra, dodam gazu więcej. Nie, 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 dobra. Powolutku, powolutku i może dojedziemy. Powolutku, powolutku, o. Dobra, o, dobra, widzę już choinkę, nie no, ta droga była straszna, masakra. Nie, przesadzili z tym ślizganiem się. Dobra, tutaj jadę. Wystarczy. Dobra, dostarczam i dobra, i dostarczyłem prezenty. Dobra, to myślę, że jak mówiłem, to jeszcze zrobię ten jeden, no. To zrobię sobie jakąś trasę na busie. I zobaczymy, jak to wygląda teraz z pracowaniem na busie. A, też zaśnieżony jest. I teraz, wezmę takie ze Sławna, żebym nie musiał jechać. To next i jakieś malutkie. Smardzewo jest najkrótsze za 4000. Dobra, to wezmę najkrótszy kurs. Nie będę się męczył. Start, dobra. Mam 29 tysięcy, a to te dostarczania prezentów chyba mi coś dały. A autobus też się ślizga, ale jest bardziej przyczepny od Poloneza. Polonez to była masakra w zimę. Zero przyczepności, zero. A tam się gdzieś zaczyna, dobra, to na rondo jadę. I się tutaj zaczyna na pętli, tak. Mało skrętny autobus, znaczy no. Znaczy przez ten śnieg, przedtem bardziej był skrętny. Siadasz? Chcesz jakiś bilet? Coś? Nie chcesz, dobra, to jedziemy. Jedziemy. Następny przystanek ośrodek szkolno-wychowawczy w Sławnie. Oj, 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 hamuj, hamuj, tu to jest już tutaj. Tu gdzie przedtem dostarczałem prezent, ten pierwszy. Dobra, otwieramy drzwi, co ty chcesz? Chcesz coś? O, jednorazowy ulgowy. Jednorazowy ulgowy. Prestiż, no, to od razu więcej pieniędzy będzie. Znowu się robi ciemno. Dobra, lampy uruchomię. Tutaj w prawo skręcamy. A ten autobus się lubi blokować. Blokować. I tutaj mamy dwie osoby. Dobra, niech wsiadają. O. Coś tam chcecie? Nie chcesz i nie chcesz. Dobra. Oś, następny przystanek. Oś. Nie zdążyłem przeczytać. Reklamacja. Dobra, pełny gaz. Nie będę się ograniczał. Teraz się nim dziwnie jeździ, jak jest śnieg. Jest taki, no, nie wiem jak to określić. Jest taki jakiś dziwny w prowadzeniu. Jest jednocześnie mało przyczepny i jednocześnie bardzo przyczepny. Nie wiem jak to określić. Dziwnie się teraz nim jeździ. Jakoś tak dziwnie inaczej. O to bardziej mi chodzi. Jedź prosto. O, tutaj widzę. Maluszek się zablokował. Współczuję. I następny przystanek.
O, Trollface jest. Jakiś gościu zostaje na przystanku? Ej, zrobili coś takiego, że mogą zostawiać NPC na przystanku? Ej, no w sumie fajnie. Albo po prostu ktoś ma też trasę i to są NPC-ty jakiegoś innego gościa. To też tak może być. Hamuj, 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 hamuj. I tu jest jakiś gość. Chce pan coś? Coś, ktoś, coś? O, jednorazowy jaki? Normalny, dobra. No i fajno. Wreszcie ktoś jakiś normalny bilet kupił. Ciągle tylko te ulgowe kupowali. Nie wiem czemu. Jak tak można ulgowe kupować? Dobra, i następny przystanek i... Wy coś chcecie? Dajcie, kupujcie bilet, dostanę za to pieniądze. Nie chcą. Ale ham, ale hama, ale hamuwa. Jak można biletów nie kupować? Za chwilę Conor was złapie i tyle będzie. O, znowu maluch w rowie. Przez ten śnieg teraz wszyscy się dosłownie rozwalają. Tu anarchia się dzieje na serwerze. Gdzie by się nie pojechało, to wszędzie są rozwaleni ludzie w rowie. Ale autobusem tym jak zwykle jeździ się bardzo dobrze. Ja zawsze to mówiłem, że tym autobusem się jeździ najlepiej ze wszystkich aut, które posiadam w tej grze. Tutaj w lewo, tak. Tak. Tutaj w lewo. Oj, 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 o, o, dobra. Tu jest ta droga wyboista. Nie wiem. Nie wiem, czy to tak zrobili, że jest ślisko za bardzo, czy po prostu mój Polonez się tak ślizgał. Bo nie jestem, ja się na tym teraz myślę. Ale o, tu też jest ta choinka. Tutaj pewnie też można dostarczać prezenty. I tu jest ostatni przystanek, nie? Chyba tak. Chyba tak, bo tu jest droga już powrotna, więc tu jest chyba koniec trasy, nie? Dobra, tak stanę. Wysiadają wszyscy? Zostają jeszcze, czy... A nie, wszyscy wysiadają, dobra. Ile pieniędzy dostanę? O, dobra, dostałem 5400, chyba maksymalnie ile mogłem dostać. Czyli mam teraz 35 tysięcy, ej, dużo. Niedługo będę mógł sobie jakieś potężne auto kupić. Dobra, no, więc to myślę na tyle. Update w miarę fajny. Tylko żeby cokolwiek z niego dostać, to trzeba troszeczkę bardzo dużo tryhardować, więc aż tak mi się nie chce tego tryhardować, ale nie no, ale fajnie, fajnie. Jest trochę za ślisko i ogólnie, tak, tak, wiem. Jestem w super wykomunikacji, wiem, dobra, mniejsza. <laughs> Dobra, mniejsza, więc dziękuję za oglądanie i no, do następnego. Hello.